Witam ponownie, Rukol z tej strony, zapraszam do oglądania kolejnej części Let's Playa ze Splinter Cell Conviction. Zapraszam. Witam po przerwie. W paru miejscach dostałem informację od paru osób, że tak powiem, że gra jest za głośna, a to, co ja mówię, jest za ciche miejscami. Infiltrate Cobin's Mission. Tak więc postanowiłem przyciszyć trochę grę, jak możecie zobaczyć. No, trochę zgłośnię, bo chyba przesadziłem. Tak, gram na Rookim, bo wszystko inne może mnie zabić, a chciałbym to przejść przynajmniej. Locked. Dobra. Wow. Fajna koszula. Nie fajna koszula. Zaraz, zaraz, zaraz. Ja mam tutaj patrzeć, jak stąd wyjść, a nie zaglądać pod kiecki. Aha. O. O. No. Widzę ziemię. Widzę niebo. Widzę lampion. Wow. Dobra. I co teraz? Space open. A, sobie wstanę.
Because she's seen the way you dance after a few drinks.
Do what? Uh-huh.
Hmm.
Yeah, yeah. What are you, crazy?
Nie. Chyba jakoś skakać nie chcę.
No, I am so not meeting you there.
Ale miejscówka fajna. Dobra. Tu, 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 tu.
What do you mean?
Of course this place is dead.
Wcale to nie jest podejrzane, że wariat biegnie środkiem. C start car alarm. Yy.
Hey, be careful.
Reach window, reach window.
What? No.
O fuck.
Holy shit, it's Fisher!
Just a bump.
Y, y, y.
That it, Fisher? You're running away?
Hm. No tak.
Make sure you see him first. You wanna hide?
O, mam pistolet.
Oh, fuck you. I want some backup right now.
A tam jest. Uhu, dobra.
I swear I'm gonna find you, asswipe.
No dobra, facet, już. Znowu motherfucker, no. Facet, jak ty się odzywasz?
Come on, Fisher, show yourself.
Nara.
A, no i skapałem komuś nowy rok. Shit, shit, shit. Możesz powiedzieć coś bardziej z sensem?
Man! Come on!
No. Co ja mam tu nieskończoną ilość amunicji? Ty, to mi się podoba. Desert Eagle. No tak. Hm. Jakby to ująć? Space to clean power. O, Assassin's Creed. C.
Guess who?
Guess who? Mama? Nie, dobra, męski głos. To może... Czemu on mi się dusi? C, throw. Aha, no dobra. Tak więc może... O, co tu jest? Spacja. Aha, no cóż. Niestety, kolego, ty mi nie będziesz chyba potrzebny. Miał wylecieć oknem. Oknem, tam! O mój Boże. O, co to jest? Jump, nie. O, mogę biegać. Pikander. No cóż. Aha.
He didn't write back.
Aha, jest ten jeden.
Bring two bottles of each.
Aha. Dobra. Nie, nie wiem, co ja kliknąłem, ale...
Yeah, he's the one who's scared. He doesn't have any balls, so he gets high.
So what are we supposed to do with these?
No tak.
Drag them to the back courtyard. Let someone else dump them.
I guess that's something. Who are these assholes anyway?
C I A, K G B guys or something.
Hy.
Uh, they're, they're part of the Russian Kobin cleaned them up.
Halo?
They just called it in.
E, czemu ich jest dwóch?
I'm a little freaked, so. I mean, what the hell is he doing capping spooks? Who the hell has he got us working for? Who's gonna ask him to cap spooks?
U.
Who's gonna come looking for these guys?
Ej, mam pomysł.
You guys are pussies.
Holy shit!
Someone took out the chandelier!
Ups.
Hit the lights! We're blind down here. Give us some light!
Hey, turn it back on.
Po co ci światło?
That's perfect. Now where's that fucking switch? I'll keep an eye out around here, guys.
Niezły jestem, ty.
Hey, buddy. Shit!
Detektyw Fisher, no raczej, że ci nie odpowiem. Jeszcze mam resztki mózgu. Jak na prawdziwego Fishera przystało. Hmm.
Whoa, man!
Shit!
<laughs>
Eat it, Fisher! You should have stayed at the market!
Aha. O, o, tu mnie widzieli. Czemu się tak brzydko na mnie wyzywasz?
This one!
Przerwa.
Motherfucker!
Czy oni nie znają innych słów, tylko motherfucker, motherfucker, bla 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 bla.
Huh? Nobody messes with Kobin!
U. U. No co? Aha, tu mnie widzieli, to tu się schowam.
You're a pussy!
Siema. Nie, no oni są głupi. Albo ja mam takie szczęście. No. No tak. Find Kobin. Fajnie to napisy na ścianach zrobili. Tak, otwieram szklane drzwi. Weapon allow you to select bla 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 bla. Aha, czyli mogę sobie zupgrade'ować broń. Tylko tak jakoś niebezpiecznie chyba się z tym bawić. Space. Uuu, uuu, uu. Nie no, Desert Eagle'a nie, bo to robi syf. Celność moc, celność moc. Hmm. Hmm. Jej, mam super pistolet. Czuję się fajny. No czemu nie mogę, no. No. Kurde.
Come on, come on. The sooner we get this loaded up, the sooner we get it to the Americans at the airport.
U, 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 u. O.
The sooner we do that, the sooner we get paid.
Shoot lights to create shadows. Zobaczmy. Yep. No cóż.
How we doing?
Ahead of schedule.
Czuję, że w to trzeba trafić.
No kidding. Any idea what's in the big box?
No, don't care. It's expensive, it's Russian, that's all it is.
So this means we're using the usual pilot for this run?
Było blis.
He does all the tough shipments.
Yeah, Kobin trusts the Americans don't. That's why they're going through a rival, I guess.
No.
Yeah, protecting their investment.
Aha, no dobra.
All I'm saying is I wouldn't want to be that guy right now, you know what I mean?
Spoko, koleś.
Yeah, I know.
You got that loaded?
No.
Check.
No.
Crates?
A, po róży ma wejść.
Port materials?
A.
Check.
Uh, the big crate?
Check.
Tup, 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 tup. Death from above.
Check.
Nie mam co zrobić. Kurde. Nie, idę. Aha. Aha, rura mi się skończyła. No co? Zobaczmy. Aha. Fini, y, find Sarah's killer.
Oh, shit!
Shit! Shit! Fuck!
No shit, shit, Jesus fuck, Jezu, no. Nie mogli nagrać czegoś kreatywniejszego. Że wielce ubolewam nad tym, że ta wielka metalowa kula spadła mi na łeb.
Keeping watch right over here.
Gentleman, gdy się potknie o kota, na nadal nazywa go kotem, no, więc to zobowiązuje. No. Po ścianie chcesz łazić, ty Spidermanie niedoszły. No, podnieś się. No. Sterowanie nie dobija. I przerwa.
오빤 강남스타일. 강남스타일. 옵, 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 옵. 오빤 강남스타일.